Hej, ja jestem Blushing Games, witam w kolejnym odcinku. Mówiłem w poprzednim odcinku, że różne rzeczy na mapie stają się złotem. Są różne napisy Fortnite'a z odciśniętą złotą ręką, są skiny, są na po prostu takich obrazkach odciśnięte złotą ręką. I to oto to jest i ten skin ogólnie to wszystko to dotyka. Co dotknie ręką, staje się złote. Ma on złote ręce, jak widać, czyli to jest jego wszystko po prostu sprawa, że on to wszystko dotyka i wszystko się robi po prostu złote. Na pewno będą malowania do tego, do broni, do innych pojazdów też. Oglądamy jeszcze takie przecieki. Było tam, że mają być nowe pojazdy Fortnite'a, bo gracze narzekają o tym. Ma być taki samochód zwykły, po prostu taki jak nieraz widzieliście na słony, na różnych miejscówkach, taki normalny samochód. I ma być, był tak kiedyś na mapie, że był taki helikopter i on jakby coś obserwował. I to ma być do gry, ale wszystkie pojazdy oprócz tej łódki starej, albo będzie ona usunięta, albo nie, mają być bez strzału. I no, będzie, ten skin na pewno będzie w karnecie bojowym, albo będzie jakiś zestaw po prostu, który będzie przez cały sezon, że będzie tym skin, kilof, plecak złoty i jakieś tam drobne fałdolce, więc to już będzie koniec odcinka. Do tego zdjęcia dam wam linkę, zostawcie łapkę w górę, dam wam też linkę do Discorda, wbijajcie do opisu, pa!